Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag drugim odcinku nagram dla was grę pod tytułem Mimikra Horror Online. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Kamila Rada, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Kacieja, pozdrawiam Krawężnik, pozdrawiam Menek, pozdrawiam D G S G S D G D G D S G S D G S. Pozdrawiam Menek, pozdrawiam Domino dwadzieścia dwa, pozdrawiam Karbek, pozdrawiam Dominiczka, pozdrawiam Domino Live'a, pozdrawiam Junglaosie, pozdrawiam Oliwkę, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Głupią Chinkę, pozdrawiam Karambola, pozdrawiam nazwa użytkownika, pozdrawiam Pawłowickiego Gamera, pozdrawiam Sen G B P D, pozdrawiam Oliusa, pozdrawiam Tejmon, pozdrawiam Vanesę, pozdrawiam Olę Banską, pozdrawiam Kingę Górską, pozdrawiam Olę Wilk, pozdrawiam kuzyna z Indii Goronisu Kinabosaka, pozdrawiam Marcel Stasiolek, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zobaczmy, jakie mamy tutaj bronie. Możemy sobie dodać dwa H P, na przykład tutaj aktualizujemy sobie i jest obrażenia wykonane. To teraz wchodzimy do grania, do lobby grania i czekamy, aż reklama minie, albo po prostu wstrzymam nagranie na chwilę. No i już do was wróciłem, moi widzowie. Teraz czekamy, aż gra się zacznie i możemy lecieć. Będziemy szukać apteczki w głównym lobby. Żeby w ogóle coś znaleźć, musimy się bardzo wysilić. Jakiś tam widz mi podpowiedział, że mogę znaleźć apteczkę zdrowia, żeby się uleczyć i żebym nie zmienił się w tego strasznego stwora. No dobra, to lecimy. Gdzie tu znaleźć tą apteczkę?
Ау. Люди. Арызым бар ма өзінше болу есіне?
Ben bir şey aldım.
Не?
Tutaj dużo alkoholu i dużo probówek, ale nie. Ja szukam apteczki. Kurde, coś się światło zgasza.
Tutaj. Apteczka pierwszej pomocy. Leczenie nie jest wymagane. Dotykam tą rękę, ale nic tu nie daje. Pomieszczenie elektryczne, pokój wypoczynkowy, dyspozytornia, ochrona, serwerownia. Nigdy tu nie byłem w tej części kompleksu, więc tutaj teraz zajrzę. Panel kontrolny jest w porządku. Kantyna. Może teraz przyda mi się tu leczenie. Leczenie nie jest wymagane. Wrócę tu dopiero później. Wirus H C B. Tego się obawiałem, że zmieni się w tego strasznego stwora. Ogrzewanie bazy jest włączone. Magazyn.
No i niestety zostałam załatwiony. Jak oceniam? Tak, niech będzie, że tak oceniam tą skalę. Dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z kolejnego odcinka z Mimikry Horror Online, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co?
Żyć!
Ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Żegnam się z wami po tej reklamie. W Brawl Stars nigdy nie było reklamy i bardzo dobrze, że w Brawl Stars jest mniej reklam. Jak nawet szukam tej apteczki, to niestety nie mogłem się uleczyć, bo ponieważ leczenie nie jest wymagane. Trzeba było szukać całej bazy, wszystkich broni, a ja po prostu tak se chodziłam, żeby zostać zabitym. I tyle. Hmm. Różne zasoby, bronie albo ulepszenia na max full. Wszystko dobrze ustawiłem, zaktualizowałem wszystko. I jeszcze coś nie tak. Twórcy udoskonalili to w tej grze, że po prostu trzeba było szukać drobnych pobocznych miejsc. Na następny odcinek może wybiorę sobie szkołę. I wtedy w szkole będę lepiej się sprawował. No to na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka.